Cześć, tutaj Ania z Dance From Home. Jest mi bardzo miło, że zdecydowałaś się na ten kurs tańca Latino Solo dla kobiet. Już zaraz nauczymy się bachaty i salsy. Od kroków podstawowych po bardziej zaawansowane figurki. Jeżeli jesteś gotowa, to zaczynamy! Witam Cię już w trzeciej części naszego kursu Bachata Solo. Teraz zobacz, pokażę Ci figurkę, którą się nauczymy w tej części. Będzie to basic. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Do tego dodamy ręce i ręce. Ok? Dobra, no to słuchaj. Jak to wykonać? Stanę tyłem. Tradycyjnie zrobimy basic. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, hop, raz, dwa, trzy, hop. Pamiętaj o tym, co mówiłam w pierwszej części, tak? Czyli naturalnie nogi cały czas są zrelaksowane. Tutaj ręce nam pracują, nie trzymamy rąk w dole. Relaksujesz się cały czas, ok? Raz, dwa, trzy, hop. Dobrze. W takim razie jak wykonać te kroki? Od prawej nogi będziemy miały krok do przodu, lewa noga do przodu, do tyłu i tep. Tak? I teraz to samo w drugą stronę, czyli będzie lewa do przodu, prawa do przodu, lewa do tyłu, tep. Dodatkowo zwróć uwagę na moją klatkę. Będziemy rotować się z jednego rogu do drugiego rogu. Także uwaga, patrzymy na kąty swojego pokoju. Jesteśmy w tę stronę. Zatańczmy basic. I raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. I teraz będziemy rotować. Raz, dwa, trzy, hop. Jesteśmy w tę stronę i będziemy rotować na drugą. Raz, dwa, trzy, hop. Widać? Taka fałka nam powstaje. No to chodź, spróbujemy jeszcze raz. Prawa noga do przodu. Raz. Teraz dwa. Druga noga do przodu, prawa noga tył. Tep. Jesteśmy do tego rogu skierowane i znowu to samo. Lewa noga przód, prawa noga przód, lewa noga tył i do tego rogu jesteśmy skierowane. Mamy to? Pamiętaj, nie na prostych nogach, tak? Bo wyjdzie w ten sposób Tak średnio bym powiedziała, więc spróbujmy zrelaksować nogi, tak? Możemy to zatańczyć na ugiętych nogach, wręcz powinniśmy, ok? To spróbujmy jeszcze raz basic. I raz, dwa, trzy, hop, raz, dwa, trzy i lecimy. Raz, dwa, trzy, do rogu, raz, dwa, trzy, do rogu. Lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, hop, raz, dwa, trzy, dalej. Raz, dwa, trzy, ciach, raz, dwa, trzy, ciach. Świetnie, bardzo dobrze. Teraz wykonamy całość, czyli basic wraz z tą figurką tyłem, ok, do muzyki. 5, 6, 7 i basic. Uwaga, lecimy. I raz, dwa, trzy, hop, raz, dwa, trzy, hop, raz, dwa, trzy, hop, raz, dwa i basic. Świetnie. Raz, dwa, trzy, hop. I lecimy. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa i basic. Raz, dwa, trzy. Naturalnie bioderka. I raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Lecimy pasos, go. I raz, dwa, do tego rogu. Raz, dwa, do tego rogu. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa i basic. Świetnie. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Ostatni raz, malutkie kroki. I raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa i basic. Świetnie. Okej. Super, poszło Ci doskonale. Teraz dodamy sobie lady styling. Dobra, jak to wykonać? Zobacz, rękę wysyłasz do przodu. Ręka będzie taka wyciągnięta, jakbyś chciała coś złapać. Teraz ręka obraca się, wysyłasz ekstra moce i do siebie ciach. Ok? Dobra, czyli wyobraź sobie, że masz moc, bo masz moc. Uwaga i wysyłamy. Ziup! Wkręcamy i do siebie. Jeszcze raz. Hop! I ciach. Jakbyś chciała mnie przyciągnąć, dobra? Jeszcze raz spróbuj. Wła! I hop. Pięknie. To samo druga ręka. Uwaga, wyciągasz. Pam. I hop. Super. Pam. I hop. Świetnie. Jeszcze raz. Teraz prawa ręka, a później lewa. I raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Super. Połączymy teraz to Z naszymi krokami. Czyli od prawej nogi, tak? Będziemy miały raz, dwa, trzy, hop, wraz z prawą ręką. Lecimy. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, hop. Jak mamy? Dobra, to teraz sięgamy lewą i idziemy lewą nogą. I raz, dwa, trzy, hop. No i proszę, pięknie. To jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Hop. Pięknie, super. To uwaga, robimy całość, czyli będziemy miały kroki podstawowe, będziemy miały te kroczki bez lady stylingu, a na końcu te kroczki z lady stylingiem. Ok, gotowa? To staję tyłem i robimy z muzyką. Uwaga, 7 i. I robimy. Go, bez rąk. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Świetnie, basic. To samo z rękoma. Go i raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Świetnie, dalej. I basic. Uśmiechnij się. Raz, dwa, hop. Relaks. Raz, dwa, trzy. I lecimy bez rąk. Go. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Świetnie, basic. Ręce cały czas są zgięte. I z rękoma lady styling, go. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. I basic. Dobra, zrobimy teraz podwójne, ok? Podwójne z lady stylingiem. Go. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy i basic. Świetnie! Gratuluję Ci serdecznie, poszło Ci świetnie. Teraz pamiętaj, żeby przećwiczyć całość, tak? Czyli dowolnie miksujesz do całej piosenki załączonej w kursie. Także ćwicz i widzimy się zaraz w kolejnej części. Do zobaczenia!
Jeżeli podobała Ci się ta choreografia, polub wideo, zasubskrybuj nasz kanał i znajdź nas na Facebooku, Instagramie i TikToku. A jeśli chcesz nauczyć się tej lub innej choreografii krok po kroku, wejdź na dancefromhome.com i rozpocznij naukę już teraz.